Cześć wszystkim. Jak wiecie, trening kulturystyczny jest fajny, ale trening kulturystyczny jest treningiem kulturystycznym nie dla fightera. Fighter musi mieć siłę, dynamikę. I dzisiaj właśnie tą siłę i dynamikę będziemy robić z Michałem Karmowskim w Energy Clubie.
Siema.
Witam, cześć.
Jak tam, chłopaku?
Bardzo dobrze, fajnie.
Długo jechałeś?
Ojejku, 5 godzin, ponad 6, 5.
Dobra, słuchaj, żeby nie marnować czasu. Te treningi, które robiliśmy do tej pory, były treningami wprowadzającymi dla osób początkujących, które rozpoczynają dopiero swoją przygodę z siłownią, a dzisiaj lecimy już trening ukierunkowany pod sporty walki. Układamy 5 stacji, będzie hardkorowo, ciężko do zeżygania. Jedziemy, chodź.
Nie mogę się doczekać.
Najpierw układamy sobie 5 stacji. Będzie 5 bazowych ćwiczeń, przysiady ze sztangą, martwe ciągi, wyciskanie żołnierskie, podciąganie na drążku i pompki na poręczach, tak?
Spróbujemy, wiesz co? Spróbujemy 80.
Dobra, to zakładamy. Przysiady ze sztangą z tyłu, martwe ciągi z martwego punktu z podłogi, odkładamy ciężar, wyciskanie żołnierskie na barki, podciąganie na drążku i ostatnie pompki na poręczach. Będziemy sobie przechodzili tam, tak? Gotowy jesteś? Dobra, to zaczynamy. 8 dyszek na przysiady. Jedziemy. Oddychaj. Bardzo dobrze. 7, dawaj. 8. 9, jeszcze raz. Odkładamy. Martwe ciągi. Tutaj. Jedziemy z podłogi, dupa nisko, plecy proste, z grzbietu mocno. I jedziemy. Głowa do tyłu, jedziemy. Pak. Jeszcze 3, dawaj. 2. Jeszcze raz. Mocno, dobrze. Wyciskanie. Dawaj, dawaj, nie ma czasu. Przerwa jest wtedy, kiedy odpoczywamy. Góra, pak. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Podciąganie na drążku. Czwarte ćwiczenie. Dawaj, dawaj. Lecimy. I góra, poszło. Raz, 2, 3, 4, niżej. 5, opuszczaj się. 6, 7, 8, dwa razy, 9, jeszcze raz. Lecimy dalej, chodź.
Tak. Dawaj. 10. Jedziemy, jedziemy, nie czekamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Ok. 2 minuty przerwy. Możesz wziąć łyka wody. Dobra, lecimy. Piąta seria. Dawaj i na pełnej bombie. Tak jak mówiłem przed chwilą, pełna agresja treningowa. Ty albo ciężar, a zawsze wygrywasz ty. Jedziemy. Dół i góra, pa! Trzy razy jeszcze, mocno. Jeszcze dwa. Jeszcze raz. Oddychaj, oddychaj. Im więcej tlenu, tym więcej siły. Dawaj. I ciągnij. Mocno. Wężej stań. Wężej stań. I góra, pak. Poszło. Raz. Dociągaj. Dwa. Dynamiczniej. Trzy. Głowa do tyłu. Plecy do tyłu. Raz. Głowa do tyłu. Ciągniemy mocno łopatkami. Dupa nisko, plecy proste. Jeszcze raz. Dawaj. Mocno. Dobra. Wyciskanie. Dawaj, dawaj, nie odpoczywaj. Zaraz będzie przerwa. Idziemy. I góra, pak, poszło. Jedziemy góra. Raz. Dwa. Trzy. Mocno. Podciąganie. Dawaj, dawaj. Im cięższy trening, tym łatwiejsza walka. Lecisz! Marek, wszystko jest w twojej głowie, mocno. Marek, za długa przerwa. 3, 4, 5, dawaj! Dawaj, do skończaj, 5 powtórzeń jeszcze. Mocno. Dawaj, jedziesz. Raz, dwa, trzy, dwa razy. Bujnij. Jeszcze raz. Dobra. Lecimy, pompki na poręczach, ostatnie.
Kurwa, ci to kamerą.
7, 8, 9, jeszcze raz. Dopnij do końca. Dobrze. O to chodzi, jest trening, jest pełne skupienie. Musisz o tym pamiętać, że im ciężej będzie tu, będzie łatwiej na walce, tak? Nie jest ciężar za ciężki, ty jesteś za słaby. Masz o tym zawsze pamiętać.
Siema.
Podam dobrego.
Trochę umiera nam koleżka.
Wstawaj, wstawaj.
Człowieku, ale mnie skatowałeś. Anulujcie subskrypcję.
Słuchaj, ale właśnie o to chodzi, że nie masz siły, bo kuleje twoja dieta. Musicie wiedzieć o tym, że przede wszystkim fajterzy naprawdę bardzo źle się odżywiają. Dieta w każdym sporcie to jest 70% sukcesu i nie trzeba być alfa i omegą, żeby to wiedzieć.
Ja w ogóle czuję, że nie mam w ogóle ścisku w dłoniach. Zerowy uchwyt. I czuję smak krwi i w ogóle jest tak słabo.
Do zażygania, jedziemy, chodź.
Słabo, to może odpuścimy.
Co? No, na razie, ale no dobra, poza kamerą. Wszystko okej?
A i zapomnieliśmy, wyzywamy hardkorowego koksu i tego tancerza erotycznego do walki. W tandemie MMA.
Dokładnie. My w tandemie. MMA, wrestling, czy jak tam się to nazywa?
MMA niech będzie w tandemie.
Nieważne.
Pierwszy raz w Polsce.
Albo w jedzeniu Beef Master Steak.
Zapraszam. Fryt. <laughs> Do zobaczenia.
<laughs> Na razie.